Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Deliver Us Mars. Wieszczo, że żeśmy specjalnie zniszczyli stację, która spadła z kosmosu i raniła Marsa. Myślą, że zrobiliśmy to specjalnie, żeby nie odlecieć. Jak myślisz? Jak myślisz? Jak myślisz? Jak myślicie? To było zrobione specjalnie? Mam nadzieję, że się dowiemy o tym w tym odcinku, a wy razem ze mną. Zapraszam serdecznie. Tak więc Kathy podąża do miejsca katastrofy. Wow, nawet nie wiedziałem, że to skacze. <laughs> E, wszystko się włącza. Stój, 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 stój. Wszystko się włączyło, wszystko się nagrywa, wszystko jest git, wszystko jest gitara, wszystko jest miodzio lodzio. Okej, tak więc lecimy. Mm. I ui. Czuć, że ta grawitacja jest nieco mniejsza, jest niższa niż na Ziemi, tak więc czuć to. Albo po prostu jest tak zrypana gra. No nic.
Ryan?
Hey, nearly there?
Yeah, I see it. Looks like it landed on its side. Dish looks in decent shape, but I'll need to get closer to properly inspect it. With any luck, the I A S took most of the hit.
Okay. If it doesn't...
Nie, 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 nie.
Crossing all my fingers and toes over here.
How's Sarah?
Still resting. Let's give her some good news. Okay?
Yeah.
Chciałbym zrobić takiego screena na miniaturkę, ale po co, na co, za co? Ta, no na pewno. Dobra, było tam kawałek. E, właśnie teraz robiłem miniaturkę, tak więc ja sobie to w programie będę musiał wyciąć do montażu, bo kliknąłem o rotację aktora i spieprzyłem wszystko. <laughs> A co to jest taka zielona skałka? Nie wiem, tak z daleka wyglądało, jakby była zielona, jakby coś tutaj było. No, przejedziemy dalej. Ui. Irytuje mnie to, jakbym nie pamiętał, że X to się wychodzi. O, o, jakaś skocznia fajna.
Brakuje nam turbo. Tutaj powinna być jakaś... E, tam musiał być jakiś um, challenge związany z tym hopsnięciem ze skały na skałę, tak więc to powinien się odkryć, powinno się coś odkryć. Jakiś medalik. Typu hopsa, hopsa w przepaść, czy coś takiego. Dobrze. O, teraz to widać, jakie to jest faktycznie duże, nie? B. Beyond Earth. B czterdzieści pięć. Beyond Earth. Dobrze. Musieliśmy tutaj zostawić nasz super łazik. Super, super sprzęt. Czy tutaj w ogóle jest sens, żeby zwiedzać? To jest pytanie. Nie. A, jest. Cała Ziemia mogłaby czerpać ogromne korzyści z tej arki. Przełomowa technologia całkowicie zniszczona. Czy to moje dzieło? No właśnie, to było pytanie e, poprzednie. Nasza Kate została, tam nie da się przejść, została oskarżona o to, że celowo zniszczyła arkę. Czy słusznie? Czy ona to zrobiła specjalnie? Znaczy tutaj z tej wypowiedzi mogliśmy wywnioskować, że nie specjalnie, ale może podświadomie chciała tu zostać. Ona chce odnaleźć ojca. My tu jesteśmy tylko i wyłącznie z jednego powodu. Teraz to tak, było, jakie to wielkie, nie? Coś takiego latało obok. Coś takiego właśnie latało. Może nie obok, ale coś takiego właśnie się kręciło. Coś takiego się właśnie kręciło na orbicie planety. O właśnie, orbita. Na orbicie brakowało mi, zabrakło mi słowa. Orbita. No i co? Czy coś tutaj znajdziemy? A, wejście jest. To byłaby jazda, jakby tu ludzie byli, nie? Świat z metalu. Było zapisywanie.
No i co? Musimy... Co musimy? A jakbym tam posz po poszedł? Nie, to nic nie ma. Ło. Skrzypi to. Jakby miało gdzieś się zaraz osunąć. Ile mam jeszcze tlenu? Jest cały full? Nie, jedna kreska. Aha. Dobra. To się osunie. Ale by była jazda, jakby to się osunęło. Osunęło. Tomb Raider in the space. Ej, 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 nie róbmy tak. O, właśnie. Było zapisywania. Tnij. Co ciąć? Tutaj, dobra. Bzi, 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 bzi. Dobra. Oho. Sprawdź, czy Arka Labos wciąż jest sprawna. To się zaraz okaże. Poszło. Oho.
Should jot that down.
Nikt jeszcze nie wynalazł takiego panelu hybrydowego na Ziemi, ale mieli to już na Marsie. Ci ludzie znali sekrety budowy tych statków. Zanim odlecieli z Księżyca, mogli wrócić po nas czy do nas. Tak czy siak nie wrócili. Okej, dobra. I co, zejście na dół? Nie, nie wydaje mi się. Tutaj. Co ja robię? No nie gadaj. O właśnie. Nie jest takie łatwe, kurde, już tlenku mało. Jeszcze to się przechyla. <laughs> Niezbyt ciekawie. I zaraz to spadnie.
I to powinno teraz tak spaść. Trzymy razem z tym. To by fajnie wyglądało. Tlenu mam mało. Ciekawe, czy będzie można tutaj wejść do środka. O, jest tutaj, a propos. <laughs> Nie, nie grałem w to. Tak to wygląda, jakbym w to grał. A tu jakiś kosmita teraz. Powinno się to, powinno się to zamienić w horror.
Is it still functional? Scan it.
Wzdycham tak sobie, bo znowu jakieś łamigłówki.
Thank God. Let's get it going. Just a shame we won't be able to take it back with us. There's nothing like this on Earth.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tam mogę to. Nie tak. Mm. Dobra, coś tu, coś tu drgnęło. Tylko ciekawe, jak ja zasilę jeszcze boki, te przód, dół. Mam downa. Już wiadomo, o co chodzi, dobra. Ja myślałem, że to jest po jednej i po drugiej stronie ten dzyndzel tutaj, a ten dzyndzel nie jest po jednej i po drugiej stronie. To tutaj. Dobra. I to muszę wcelować tu. Tak, żeby przeszło to przez to. O. Nie, ja nie wierzę, tyle czasu. Jest trzydziesta minuta, dobra, nieważne. I to tutaj, i powinno być git. <laughs>
That's it, Ayla. Now we can hook the Ark's M P T up to Habitas. It should be above us.
Tu się otworzyło. Nie, ja nie wierzę, jakie to było banalnie proste, a ja się tutaj brandzlowałem tyle czasu. Chlip, chlip. Dobrze, że przynajmniej te nie są jakieś mocno skomplikowane <laughs> wskazówki. O. Zobaczymy, co to jest.
Yes, sir? Activate a security protocol on the M P T connection right now.
I...
Don't understand.
Homeward insurgents are trying to commandeer the colony. Turn off Ark Labos completely and add an authorization protocol to the M P T software.
Sir?
If any attempts to restart the M P T connection to Habitas are made without my authorization, set the ship's thrusters to overclock.
But they'll burn through.
Aha.
Labos will be adrift. It, it could even cause a chain reaction through the fuselage and destroy the entire vessel.
Do it! Set the authorization condition to Argus's decryption clearance only. Understood?
Agruse.
Yes, sir.
Dobra, znamy to. Czyli to nie była nasza wina. To nie Kathy.
Ryan, I know why the Ark crashed. When the insurgents started in Habitas, MacArthur put a kill switch protocol on the M P T connection.
The same M P T connection we almost restarted on Lavos.
Yeah. If anyone restarted the connection without his council code, the thrusters would burn out. That destroyed Labos. I'm gonna go check the dish.
All right. Good luck.
Okej. Czyli jakbyśmy odpalili M P T, będąc na orbicie w pierwszych odcinkach, byśmy runęli razem z całą stacją. I koniec by było. To już nie byłaby seria. Tylko luźne granie jednoodcinkowe. <laughs> Okej. Wystarczyło przeskoczyć. Ciach, ciach, ciach. Szu, szu, szu. Dobra. Okej. Coś tutaj mamy? Nie, nie. Nie. Mhm. Dobra, schodzimy na dół. Da się schodzić do góry? No, wiecie o co chodzi. Idziemy na dół. Kierujemy swoje kroki na dół. Zaraz zobaczymy, co tam jest. O, jakie poduszki. Jakby spadła, to chyba nic by się nie stało. Ciekawe, po czym ona w ogóle się wspina? W jakichś poduchach dziwnych. Okej. Ciekawe, nie? Co się stało, jak tam pójdę? Ui, nic. Nie ma nic. Dziwnie, że to jest wszystko normalnie. Jak dla mnie to wszystko powinno być na przykład, nie wiem, do góry nogami na przykład bym to zrobił. Albo na plecach. Arka leży bokiem. Okej. Okay. Ocie Florek. Tutaj to chyba lepiej uważać, co? Ajajaj.
Dobra. A dlaczego ja się tak trzymam tego? Dobra, już wiem. Dobra, ale to, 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 to ja to tak chciałem właśnie. <laughs> To było specjalnie. No! Dlaczego, dlaczego się nie chce trzymać? Dobra, zrobię inaczej. To ty tak? To ja tak. No i co ty na to? O. Oho, dobra. Trzeba było... Pusz. Ła. Trzeba było... O, kurdełki. Dobra, trzeba się śpieszyć chyba. Tylko po co ja idę do góry? Nie wiem, czy nie powinienem iść na dół. No właśnie, nie wiem teraz. Dobra. Góra czy dół? Dobra, góra.
Let's not do that again, ever.
Ewa, Ewa.
Oh, this isn't any better.
Ui, putrz. I? Co teraz? A ja się zastanawiam. Spadamy, spadamy. No, fajna akcja. Ajajaj, dobra, do góry. Dobra, dobra, dobre, dobre. To jest naprawdę git, git, git. Gdzie idziemy? Do góry tutaj. To odpada. Dobra. Nie ma się, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma drogi powrotu. Jeżeli się źle wczepię i to spadnie, nie ma drogi powrotu. <laughs> Dobra, hop. Okej. Na farcie.
All right.
Widać w tle majaczy stacja.
The L axis is misaligned. Hopefully the hydraulics survived the crash. I'll head to the bridge now to check.
Fingers crossed.
Na mostek. Udajemy się na mostek. Okej. Jak trzeba, to trzeba, no co? Tylko szybko, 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 bo i, te, i, i tlen się kończy i wszystko. Oho. Kolejne to samo. Yy, co? Do góry. Idę do góry.
Fajnie to wygląda. Fajno, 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 fajno. Dobra, do góry, do góry. No. No właśnie. Do góry, do góry, hop. Tak trochę do góry, trochę na bok. Co to jest za poszycie? Kurde. Poszycie kurdełki, to są poszycie statku. Aha, dobra, to nie. O tak. Ciekawe. Pianka wygłuszająca. O.
Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out.
Wdech i wydech. No, ej, ale puść. Niezły labirynt. Już myślałem, że puści przez chwilę, ty. Niezła akcja. Lubię tą grę. <laughs> Fajnie się gra. Tu, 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 tu. No, no, no. Nie chciałbym tam spaść, chociaż już dwa razy, trzy spadłem. Ajajajajaj. Ciach. Mm-hmm. Lewo czy prawo? Tlen się kończy. Jedna kreska poszła. Oddychamy na trzeciej. O, na drugiej. Mhm. I co? O. Ej. Tu nie. Tu nie. Tu nie. To ja dobrze poszedłem na pierwszy raz? Przecież tędy żem przyjszł. Przyjszł. No nie. Jest zapisywanie. Teraz mi się ten skoczy. A może trzeba coś, coś nacisnąć. Dobra, dobra, nie wiem. Tutaj jest jak śluza. No właśnie, za pierwszym razem nie pykło. Jesteśmy na mostku, dobra. Jesteśmy na, na mostku statku kosmicznego, który powinien właśnie teraz dryfować w przestrzeni. I dziwnie, że to tak wyglądało, że jest prosto.
Hmm. Jak dla mnie to fajnie to by było, jak on by leżał na boku. O, to by było fajne. Dobra, tutaj chyba gdzieś trzeba, o. Poruszanie się boli, nawet nie wasz kości. Czuję się, jakby ktoś mi zgniatał głowę. Dobrze wiedzieć, że typowy inżynier Labos jest tylko człowiekiem. Przytuliłem się do toalety cały poranek. Przytulałem. Samoróbki, nigdy więcej. Użyję potrójnej porcji z naszych racji, żeby przeżyć. Przykro mi, przespałem, ale widzę, że statek nadal w jednym kawałku. Wszystko ok. To były wpisy z dwunastego, a to trzynastego, czyli dzień później. Z powierzchni leci wahadłowiec. To nie MacArthur. Do zmiany został miesiąc, nie? Możesz tu przyjść na wszelki?
Better write that down.
Dobrze, dobrze. To nie... To nie był MacArthur. No główne przyciski są tu, powinny być. O, uruchom M P T. Tutaj mamy widoczność na naszą stację. Eee, wydaje mi się, że M P T uruchomimy już w kolejnym odcinku. Tak więc nie przedłużając, zakończymy odcinek, a zap- zapraszam do uruchomienia M P T do kolejnego odcinka. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć!